No i dobra, widzowie, jesteśmy w filmu, filmie bonusowym. To jest tak naprawdę, powinien być drugi film bonusowy. To już trochę zacząłem tego, ale coś, coś mi przeszkodziło, niechcący włączyłem nagrywanie. I jesteśmy tutaj i mia- mam takie temy. Kurde, nie wiem, co dla was mam, mam jeszcze powiedzieć, bo <clears throat> bo tutaj troszeczkę tam z pięć, z pięć, pięć minut yy, filmu nagrałem, niechcący go włączyłem. Ale dobra, nieważne. Jest film, jest film. Oho, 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 oho. O nie, to jest boss! Czemu go dotknąłem? Optimus Prime kontra Optimus Prime właśnie jest walka. I jeden Optimus Prime zginął. A tym Optimusem Prime'em nie byłem ja. Tak, tak, jak, tak, tak trochę powiem taki temat fabularny w tej grze, że Relik, czyli ten, ten boss, właśnie go zabiłem, on jest od Królowej Sześcianu. Ci, co grają od sezonu ósmego.
Siema.
Dobra, widzowie, jesteśmy z powrotem.
Gratulacje.
Z nami jest Alix.
Siemano.
E, tutaj zabiłem tylko jednego tu chłopa i mi właśnie skończę wam e, tutaj co mówiłem.
A nawet spoko grasz beze mnie.
E, ten, no, e, ten relik, e, który tutaj zabiłem, jest od Królowej Sześcianu, tak fabularnie. Ale to co bez siebie? Tak po tym meczu już kończę, już nie mogę. I mama mi powiedziała, że jak, nawet jakbym miał, to że muszę iść z wami, jak wy przyjdziecie, to wtedy e, idziemy na dwór.
Ale ty jesteś.
Ja? A to moja mama tak mi rozkazała. Że, na, że nawet jak wy przyjdziecie, mamy iść na dwór. Więc jak ja, żebym mógł grać trzy godziny, to wtedy tak musimy iść na dwór. Tak mi mama powiedziała. To to nie moja wina. Ja bym chyba bardzo chętnie z tobą zagrał. A i ten teleskop, co tam był, to odpalili, zaraz ci pokażę go.
Ale masz aima?
Czekaj, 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 czekaj. O, widzisz? Jaki laser jest w niebo?
Hmm.
I on ma nam przynieść królową sześcianu podobno na wyspę. Lub kog-, kogoś, znaczy jakąś większą, jakąś królową sześcianu drugą, która ma większą rangę niż tamta.
Ale ty grasz kontra złych ludzi. Ja też tak chcę.
P- przez botów. No na botów gram, nie wiem czemu. Tak mam ustawione coś. Tak mi Epic Games zrobił.
Sam nie jesteś przez to taki dobry. Musisz trenować na hardkorach.
Co? Wiem.
Skoro chcesz zagrać w Cash Cupie.
No. O właśnie, przy, przy, przyszedł mi plan.
Nie sądzę, że będziemy mogli zagrać w Cash Cupie, bo ty nie, nie sądzę, że dasz radę zbić, wbić rank, rankę golda. Będzie trudno.
Spoko.
Bo ranki w tym sezonie są trochę zwalone, bo ostatnio co ja grałem, wygrałem mecz e, ten, miałem piętnaście killi i zgadnij, jaką rankę miałem, jako pierwszą.
Ale z brązu jest w ogóle teraz.
Brąz dwa. Winę miałem, nie? Pierwszy mecz.
Na rankingach.
No.
No co jest? Jak mnie... To jest, ale to jakiś sposób pewnie.
No to nie był sposób.
No widzowie, kończymy się ten odcinek. To jest czterominutowy odcinek, bardzo krótki, ale pa.